Cześć, witam Was w dzisiejszym filmie. Dziś, tak jak zapowiadałem ostatnio, zrobimy sobie podsumowanie sezonu 2020. A więc podsumowanie, czyli czy rok był dla mnie udany, jak wyglądała sytuacja z młodymi, jak samice się kociły. Ogólnie przybliżymy sobie cały rok, odkąd pamiętam w sumie. Teraz przejdźmy do wystaw. W 2020 roku mieliśmy bardzo ubogo z wystawami, ponieważ jest pandemia. No i niestety wystawy zostały zablokowane. Lecz udało nam się uczestniczyć na wystawie w Boguchwale, która odbyła się 3-4 października. Zaprezentowałem tam 6 sztuk. No i zdobyłem w samicach tytuł czempionki w rasie w kategorii samice i czempiona samca w królikach młodych WJS. Więc rok pod względem wystaw bardzo udany. Dwa czempiony na jednej wystawie. Młodych odchowało się 40. Sporo królików zostało sprzedanych. Do swojej hodowli zostawiłem z tych 42 młodych dokładnie 3 samice i samca. Ogólnie przez ten cały rok no było ciężko, dosyć ciężko, ponieważ dużo królików mi padło. Nawet ostatnio padła mi samica od młodych, lecz młode udało się uratować. Inne dwie samice przyjęły młode, bo było ich aż 9. Także wszystko git z tymi młodymi. No i mamy już praktycznie rok na kanale. 16 stycznia będzie jubileuszowy odcinek z okazji roku na kanale. Coś się postaram dla Was przygotować. Zbliżamy się bardzo wielkimi krokami do 200 subskrypcji. Więc dla mnie jest bardzo, bardzo miło z tego powodu. Pod ostatnim filmikiem dobiliście 45 łapek. Duża oglądalność, odkąd wróciłem. Dziękuję Wam za to. No i w tym roku no ciężko było, no naprawdę mówię, dużo młodych padło. Około na pewno z 20 sztuk padło. W stadzie podstawowym w roku 2020 miałem 9 samic i 3 samce.
Te 9 samic właśnie dało te młode, znaczy nie wszystkie, no bo wiadomo, niektóre się nie chciały okocić, niektóre się nie chciały zakocić. Były różne perypetie, ale koniec końców udało się odchować jakieś młode. Myślę, że rok 2021 okaże się dużo lepszy. Ze względu nawet na to, że już jest <laughs> dużo, dużo lepsze stado pod względem jakości królików. Mamy aktualnie w stadzie podstawowym 7 samców oraz 12 samic. Więc bardzo się z tego cieszę i to są króliki, na które naprawdę mi się podobają i liczę na to, że w tym nadchodzącym roku naprawdę będzie dobrze i w końcu się uda odchować super młode. Podsumowując, rok ciężki, rok trochę sukcesywny, bo mamy jednak te dwa pierwsze czempiony w hodowli. Pozostało mi życzyć Wam tylko szczęśliwego nowego roku i udanego Sylwestra. Jeszcze chciałem Was przeprosić, bo nie było filmu świątecznego. Ja wiem, że nie było i przez ostatnie 2 tygodnie nie było odcinka, ale zepsuł mi się komputer i nie było już sensu go naprawiać i musiałem kupić nowy i zanim zainstalowałem wszystkie programy, a to się trochę zeszło i dopiero miałem wczoraj w niedzielę po świętach czas na to. Także już widzieliście wczoraj w niedzielę 27 zrobiłem program, od razu zmontowałem dla Was jakiś krótki, szybki odcinek, tak aby był, żebyście nie zapomnieli, że żyję. I dzisiaj już nagrywam kolejny odcinek w dzień publikacji filmu Moja hodowla królików. W ten dzień nagrywam właśnie to podsumowanie. Także życzę Wam szczęśliwego nowego roku, udanego Sylwestra i trzymajcie się. Widzimy się już za rok. Trzymajcie się, cześć!